Miał przykład. Tak filmujemy z luźnego nadgarstka, gdzie tylko trzymam...
Od nowa filmuję?
Tak. Tak, trzymam z luźnego nadgarstka, gdzie w ogóle tylko trzymam palcami. Teraz próbuję przytrzymać tymi palcami mocniej.
No.
Taki uzyskuję efekt, ale jeszcze nie usztywniam nadgarstka.
Ale im mocniej trzymasz, tym bardziej drgania mogą ci zacząć.
Drga... Podejrzewasz, że występują, rozumiem cię, podejrzewasz, że występują drgania mięśni na skutek ich zmęczenia po zacisku, ale to nie jest prawda. Teraz popatrz. Teraz łapię całą dłonią i usztywniam. I te, taka powstaje różnica. Teraz będę starał się trzymać całe ramię. O, wiadomo, że ramię musi chodzić, ale tu nie powinno chodzić, dlatego że urządzenia elektroniczne, system wystabilizuje ci wstrząsy góra-dół, ale tych o, związanych z obracaniem nie zastabilizuje.
Mhm. No. Yy, no.
Tak. Także to, co ja teraz robię, to takie, to troszeczkę próbuję tak zadziałać, jak działa Steadicam.
Ale nie jestem pewien, czy jest stabilizacja załączona. Ja tam...
Mam nadzieję, że nie jest.
Jest chyba załączona teraz.
Znaczy, no to może ty, no ale, ale popatrz, Marek, to jest, to jest trzymam porządnie, a teraz trzymam luźno, popatrz jak lata.
W menu.
Widzisz? No i nie, nie jest, nie stabilizuje, bo pewnych rzeczy nie jest w stanie zastabilizować.
Czy on ci do pewnego stopnia stabilizuje, jest pewien zakres, w jakim może to robić.
No to właśnie, próbujemy współgrać z układem. Wesprzeć go, poprawić jego działanie. Znowu trzymam po swojemu. A jeszcze tutaj troszeczkę gorzej mi go lata.
Ale to możesz zatrzymać go, teraz i wejdź w menu, sprawdź, czy jest stabilizacja załączona. Bo...
Natomiast widzisz, popatrz Marek, jak ja go teraz trzymam, nie? Ja go nie trzymam tak luźno paluszkami. W tym momencie jest kwestią dyskusyjną takie dopracowanie sobie chwytu i wyrobienie go, żebyś jeszcze był w stanie operować zoomem.
No.
Nie trzęsę, trzymam i jeszcze próbuję powiększyć. Prawda? Jeszcze w tym momencie powiększam. I to wszystko niestety już zaczyna trochę chodzić, bo go nie podpieram tak, jak powinienem.
No.
To powoduje, że później ustabilizowanie tego będzie bardzo trudne, jeśli nie niemożliwe.